Dobra, słuchajcie, tak, to jest wielki moment po raz 20, kiedy teraz naprawdę już tym razem regularnie wracamy do gym vlogów, bo już mi znów zaczęło to sprawiać przyjemność, jak widzieliście w poprzednim filmie. Mówiłem co, jak, dlaczego, może więcej kiedyś o tym opowiem. Wracamy teraz do zajebistej formy, robimy teraz redukcję. Trochę będzie... W sumie nie będzie długo ta redukcja trwała, bo do walki dociąłem lekko. Po redukcji robimy zajebistą masę i zrobimy najlepszą formę sylwetkę, jaka istnieje. Wiem, że bardzo często to mówiłem, że zrobimy tą formę, ale tej formy nie robiliśmy. Co prawda polepszała się sylwetka, tej formy lepszej nie było, lecz niestety było to spowodowane rzeczami, które mnie przerosły. Także teraz jakby tych rzeczy już nie ma i teraz możemy to zrobić. A jak zostawicie lajka, bo jeżeli się cieszycie oczywiście, że jest gym vlog, zostawicie lajka, tam jeszcze udostępnicie to na swoim story na Instagramie, tam wejdę po prostu na profil na Instagramie i wam się odwdzięczę, bo fajnie jest wrócić, także fajnie będzie, jak będą lepsze zasięgi pod tym filmem, bo będzie trzeba trochę odbudować, bo dawno tego nie było. Walkę przegrałem, tyle wam mogę powiedzieć, no i bez żadnych wymówek, przegrałem walkę, tylko wnioski jedynie. Powiedziałem po walce, że już się do tego nie nadaje, coś tam, coś tam, na pewno nie nadaje się do tego bez treningów. O, także niedługo jest szansa, że za miesiąc zobaczycie mnie na największej federacji na świecie, ale za dużo nie mogę zaspoilerować. No i zobaczycie, jak naprawdę potrenuję, bo zmieniłem sobie mindset, to wtedy będę mógł stwierdzić, czy się nadaje, czy się nie nadaje do walk. Jedynie co mogę właśnie wyciągnąć wnioski, to że bez treningów nie da się osiągnąć sukcesu, tak samo jak jest na siłowni, tak samo jest w sportach walki. Jeżeli nie będziecie regularnie ćwiczyć, trzymać diety, to nic z tego nie będzie. A Daro pokazał właśnie, że gratulacje dla Darka, pokazał, że kurwa da się z zera odbić, jeżeli naprawdę się do tego przyłoży, chociaż widzieliście, że spierdalał tam przede mną w klatce i obaleniami mnie porobił, ale no, o tym nie będę mówić. Gratulacje po prostu dla Darka, a ja idę na swoje drugie życie, czyli siłownię.
Kto nie da lajka, nie zrobi formy.
No właśnie. A kto da lajka, ten też nie zrobi pały mi, także <laughs> zajebisty deal. Słuchajcie, mówiąc o powrocie, nie żartowałem. Witam, kurde, patrzcie, jak to się pozmieniało. To był mój pokój, strasznie się to pozmieniało. Jest tu mój rowerek, jest tu dosłownie wszystko, co było kiedyś, tylko pozmieniane strasznie. Znaczy może tego w sumie nie było. Pamiętacie to lusterko, wszystko? Ten przed, kurde, jaka nostalgia. Haha. No i pięknie, kuchnia, gdzie kurde robiło się czary i wszystkie inne rzeczy. Ale ja czuję taką lekką nostalgię, wam mogę powiedzieć. Jeżeli chodzi o fryzurę, też będzie zapuszczana i zmieniana. Tak jak było w sumie, tak jak mi się kiedyś najbardziej podobało. Wykościłem to do walki, bo trochę pozmieniałem. Jest życie.
Jest powrót, nie na stałe tutaj, tylko na chwilę, bo jedziemy zaraz na wakacje i jeszcze wszędzie, ale no kurde, jak już wrócić, to tam, gdzie się to zaczęło. Witam serdecznie, jestem w Gliwicach właśnie na siłowni i wam powiem, że tęskniłem za tym miejscem i mam też informację. Prawdopodobnie kupuję apartament w Gliwicach, już kupuję na własność. Będę chciał tutaj zamieszkać, ponieważ powiem wam, że jednak Warszawa, a Gliwice, ci ludzie to serio, byłem wczoraj na imprezce, bo jak wam mówiłem, możecie imprezować tylko wtedy, kiedy jest powód do świętowania, ten powód akurat miałem do świętowania. O kurwa, to była totalna odkleja tam. Ale powiem wam tak, serio, ludzie ogólnie ze Śląska, z innych części, a z Warszawy tak się różnią moralnością i wszystkim, że dla mnie to jest mocno popierdolone i chcę zostać tutaj, więc pokażę wam w sumie mój apartament, jaki kupiłem sobie, ale to chwilę, chwilę poczekajcie jeszcze, bo muszą mi przejść niektóre przelewy. Słuchajcie, problem jest taki, że mam dalej uszkodzone palce, ale to zawsze po walce, nie, że coś mi się stało, tylko kciuki są tutaj lekko uszkodzone i nie mogę robić takich ćwiczeń jak wyciskanie, coś w tym stylu, też mam problem z, wiecie, z podstawowymi ćwiczeniami, więc zrobię sobie dzisiaj taką lekką pompkę. To jest taki tak powrót, więc delikatnie sobie to zrobimy, a już następne materiały, nie licząc tych bonusowych, to będą takie już, wiecie, full treningi, full pompa, full wszystko. Teraz redukcja wchodzi. Powoli. Także będzie git. No i dobra, zrobię sobie seryjkę szybko, kilka ćwiczeń na bicepsy i powiem wam bardzo ważne rzeczy. Kurwa, czekaj. O, doskonale. Kurwa. Jaki potwór. Trochę go nie widziałem. A już urósł tak.
Ten, jak chcecie, aby wasze łapy urosły, bo pamiętacie, jakie miałem łapy, teraz bez ćwiczeń, kurwa, też mam spore te łapy, to wam powiem, róbcie zawsze serie mieszane, ja to nazywam super serię, że robicie na przykład biceps, nie? Skończycie robić biceps i jedną jakby serię, to od razu idziecie triceps, robicie triceps. Tak zróbcie sobie, ja wam podam, kurwa, zrobimy trening łap kiedyś, to wam pokażę, jak to wygląda, ale no super seria, że robicie, wiecie, biceps, rzucacie, kurwa, to, i robicie triceps, wracacie na biceps, triceps. Skończycie jakby macie po 4 serie, załóżmy na biceps, triceps, skończycie jakby jedno ćwiczenie, to jest właśnie i biceps, i triceps. Potem drugie ćwiczenie, trzecie, czwarte, piąte, tylko to trzeba fajnie skombinować te ćwiczenia. Niedługo wam pokażę co i jak, tylko dajcie mi się też skręcić. Dobra, dziękuję bardzo. Słuchajcie, dzisiaj taki delikatny trening, ze względu, jak mówiłem, właśnie na kontuzję, czy tam nie wiem, jak to nazwać, po prostu jeszcze nie mam przyzwyczajony tego po walce do ćwiczeń. I coś wam powiem ze spontana, bez żadnego scenariusza, po prostu chcę o tym powiedzieć. Melanże są zajebiste. Wiadomo, no kurwa, kto nie lubi melanża, melanżować ktoś zacznie. Ale zaufajcie mi, że na dłuższą metę to jest totalne gówno, które was poniszczy, które was zatrzyma w rozwoju, które nawet was może cofnąć lekko w rozwoju. No wszystkie, ogólnie mówię o, wiecie, o dragach, mówię o alkoholu, mówię o wszystkim, że to wam się może wydawać na początku, że raz na miesiąc, to nic mi nie jest przecież. Tam nie uzależnię się, nie to tamto. A raz na 2 tygodnie, to no, chcę, to przestanę, nie? A raz na tydzień, no co, no nic mi nie jest, dobrze się czuję, mam ten umiar, gdybym chciał, to przestał. Aż w końcu zrobi się tak, że przejrzycie się, a to kurwa środek tygodnia, żadna impreza, aby sobie, nie wiem, siedzicie z wódeczką i talerzykiem i rureczką, kurwa, lub banknotem i kartą kredytową. No kurwa, sorry, ale tak to będzie u was też wyglądało. To jest droga w jedną stronę, także ogarnijcie się, serio, nie róbcie takich rzeczy. Ja wam pokazałem i wznos, i upadek, i wznos, i upadek. Sinusoida to jest taka, jeszcze już takiego nie będzie, bo teraz jest w ogóle inny mindset, powiem wam w ogóle, czemu mi się mindset tak bardzo zmienił i wszystko. Może więcej też powiem o tych rzeczach, ale zaufajcie mi, że serio jest to kurwa droga w jedną stronę i teraz możecie się z tego śmiać, możecie tego nie rozumieć, a zgaduję, że dużo osób, które były w tym, które z tego wyszły albo nie wyszły, to teraz oglądając ten film i to, co mówię, moje słowa, mogą to interpretować właśnie w prawidłowy sposób, w jaki chcę to wam przekazać. Także jebać to kurwa, powiem wam tak, jeżeli naprawdę będziecie wydawać kasę i marnować kurwa czas na te imprezy i na wszystko, to kurwa gówno osiągniecie. A jeżeli skupicie się na tym celu jeszcze w tym młodym, kurwa, produktywnym wieku, gdzie macie inaczej wszystko poustawiane, mózg, motywację, to kurwa osiągniecie ten sukces i jak chcecie sobie melanżować, to będziecie melanżować, ale będziecie to robić na szczycie, kiedy będziecie mieli tyle pieniędzy, że będziecie nimi srali i osiągniecie swój największy sukces. Także zaufajcie mi, że na to będzie czas, a teraz się skupcie na czymś serio.
Pożytecznym i na swoich jakichś pasjach. A jak nie macie pasji, to sobie kurwa znajdźcie pasję, co wam mogę poradzić.